Jak zaczynamy?
Mm.
Jakoś kurwa ostro?
Czyli, że co? Jakie ostro?
To mam specjalny pokebabowy kubek na opiłki z malin.
Kurwa, czemu ty to mówisz? Opiłki z malin. Co to ma być, kurwa?
Suszone, suszone maliny. Kurwa, czemu to nie wychodzi? Co to za zjebane pistacje, że one...
No, ty zaczynasz, ty jesteś wodzirejem, nie? Ja pukam, ty mówisz. Tak, kurwa, w ścianę tam. Cała ściana już, kurwa, popluta jest, kurwa.
<laughs> Z pistacji.
Kurwa, żre pistację, tam w ścianę ładuje, kurwa, po ścianie.
Tam gdzieś spadła, przecież to odkurzę, kurwa.
Ale co to, co to znaczy, kurwa, tam? Ta właśnie widzę, jak to odkurzasz, kurwa.
Odkurzę to. Spierdala jak siada, ja ci jebnę. <laughs> Siemano!
Czułem.
Witamy. Tu z powrotem szydercza dwójka YouTube'owa, wykopkowa. Muffin.
E, Goffen.
<laughs> Witamy bardzo serdecznie. I zaczynamy kolejny odcinek. Dalej nie mamy nazwy. No i co?
Ja mam kakaowe historie.
<laughs> Szyderczy vlog, kakaowe historie.
E,
No, nazwy nie ma, ale są to reakcje na wspaniałe filmy detektorystyczne głównie. A zobaczymy, jak to będzie dalej. Czy tylko detektorystyczne? Debili jest dużo na świecie.
ja już, dokładnie, a ja już mam coraz więcej pomysłów.
Dokładnie. A dzisiaj co? Dzisiaj mamy parę filmików od widzów. Głównie od Adama Detektorysty, Adriana Olszewskiego, tak zwanego Adiego, Krzysztofa Jeremy Skąpińskiego. Także zobaczymy sobie, co tam podesłaliście. Ale co? No trzeba zacząć chyba...
Dracarys.
Jedziemy, aha, to jest tam. O, patrz, termom sprawdzali.
Jest krzyż. Je... Ej, jest Drakaris!
Płonie!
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 Brawo! Długo płonie. Jeszcze płonie.
A jeszcze tam coś więcej jest jeszcze.
Jeszcze płonie, chłopie, poparzysz się.
Się im wysypało z tego pudła.
A to jest teraz Templariuszy, bo jest krzyż.
A.
I jest świecznik.
Co to jest? A, myślę, że fa fajka.
Świecznik matki jego.
Fajka templariuszy.
Ale oni są nudni, przewidywalni.
O, patrz.
Zawsze jest jakiś kubek, zawsze jest ten. Tyle, że jest płomień.
Co tam, co tam za monety są? Co tam masz?
No, dukaty srebrne. I złote też trzy widzę.
A. A.
Fajnie, że przez te tysiące lat, jak to tam setki lat, bo to templariusze nawet ta ziemia się nie ubiła, nie? W tym, w tym słoiku.
No, nie było czasu, wiesz?
<laughs> Nie?
Nie wiem, fajnie, fajnie, mi się bardzo podoba, że to zawsze jest ta sama dziura, nie?
No, oni robią czterdzieści odcinków, tylko muszą mieć czterdzieści cegieł.
Ale, ale słuchajcie, ja bardzo widzę coś fajnego, wy jeszcze tego nie widzicie, ale zaraz zobaczycie, jak znaleźli dziesięć milionów dolarów.
O tak, tak, tak.
Kontynuuj, ja, ja, ja chcę jeszcze tutaj tego gościa, on jest konkret.
Jeszcze jeden filmik jego. Dobra, to lecimy. Tytuł, znowu archeolog oficjal. Tytuł filmu: znaleźliśmy dziesięć milionów dolarów za pomocą wykrywacza metali.
Tak, mi się, mi się już w ogóle podoba pierwsza klatka tego filmu, nie? Jak koparka jedzie tam, to już, ja już widzę, że to
<laughs> Jest Volvo, jest dobrze. <laughs>
nie oszczędzają.
Podkład muzyczny ten sam co zawsze.
Co tam mają? Czy to, czy termom jedzie, czy czym, czym to szuka? A, georadarem, georadarem, po prostu.
Co to georadar, ty? Ale gdzie on ma ten georadar? Bo on ma tylko laptop póki co widzę.
A, nie czepiaj się, dobra? Był tam.
To ma taki laptop, co na dupca geo...
Tak, tak. Ma, <laughs> ma, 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 on, <laughs> on ma geolaptop po prostu.
No patrz, oni muszą albo... O, stop, stop! Jest! Patrz, wpada z garetem. Aha. To była ta głębokość.
On ma geolaptop.
Patrz, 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 patrz. A idealnie tą koparką, nie? Na, akurat na tym.
Bacz, mamy to.
A to jest sztaba? Co to jest?
No a jak? A nie.
O kurwa! <laughs> To nie jest sztaba!
Komuś wypadł z kieszeni ten sejf, nie? Tam <laughs> do ziemi.
Niósł wypłatę. Trzy!
Trzy sejfy, kurwa.
Jezus Maria! Jadą. Patrz, ile to pracy musi kosztować tych downów, ty.
A nie, nie oszczędzają, nie oszczędzają. Realizują konkretnie, nie?
Łapią za klamkę. Oj, tu jest.
<laughs> To, to było.
Ja już jej nie widzieli. Zostaw śliwki.
Pierdalaj, kurwa. <laughs> To są kurwa maliny.
<laughs> Suszone.
Cyk tam.
Ale go tarabanią do <laughs> sejfy. O, tu rzucimy czerwonym.
<laughs>
Czerwony na niebieski, niebieski na żółty.
To Tetris.
Nie ma tam chujowo stały, tam by nie otwarł. Aha. Puknij tą koparką. Nie muszę mieć do... kasę z tego, albo, bo nie wiem, no kto rozdupca.
No ale popatrz, ile on ma. Prawie cztery miliony subskrybentów.
Ale może mieć tyle milionów jak Janusz, nie?
No ale wyświetleń dwa i pół miliona. sześć milionów wyświetleń ma.
Może. Dobra, jadą gumówką. No nie, no bo kupić takie sejfy i je rozwali... O, jest. Poszło. Ale oni są nieprzejęci nawet za bardzo. Widzisz, tam już drzwiczki odpadły, leży ile cztery miliony wykopali? dziesięć milionów. To tam trzy leżą.
No to, to spokojnie, nie spiesz się, dobra? No, najpierw wszystko, dopiero później.
Baśkę jaką mają fajną.
O, ja też mam taką. Ja mam jeszcze większą chyba.
Chłopie, potniesz się, to ostre tam cięłeś.
Ej, ja... popsujesz te dolary. No co ty robisz?
W torbie są przez to. Tam jedne były luzem, te są w torbie.
Patrz, ile on ma Babilonu tam. Ja w takim...
Je, o. Ty, popatrz, prawdziwa. Oj, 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 a cię przejął. Koniec. <laughs>
Nie, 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 nie koniec.
Dziękujemy.
Co on, do... Co on teraz?
No, dobra, podsumujmy.
To już koniec był?
Ja, ja, no nie wiem, tu zaraz zobaczymy, może bazukę wyciągnie i zapierdoli w te sejfy, nie wiesz jeszcze. <laughs> Ma jakąś torbę, ale podsumujmy. Ja, jak wrażenia o film?
Mi się bardzo podobało.
<laughs> Mi też, mi, naj, mi najbardziej to, że poszli nawet trzy sejfy, że nie jeden, tylko trzy.
Nie, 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 konkretne. Od razu trzy, ale...
Tak.
Bo słuchaj, bo...
To trwa godzinę osiemnaście, a my trzy minuty przeszliśmy dopiero.
To trwa godzina osiemnaście.
<laughs>
Dobra, bo...
I nie rzucaj mi tych opiłków tam, bo czysto jest wszędzie. Wszystko.
<laughs> Tam w ścianę, kurwa, pluje, kurwa.
Lecimy z filmem e, pana Jeremy.
Jeremy.
Jerema Skąpiński Krzysztof wysłał nam film. Film o tytule Don't Sleep.
Don't sleep. Didn't sleep a week after that. Czyli, że po tym nie spałem przez tydzień.
No!
Dawaj.
Odświeżymy sobie, żeby poszło od początku, bo to jest bardzo szybkie.
Kurwa, ale zapierdalają ty. Patrz tam.
To jest na plaży, popatrz, w końcu plażowe wykopki.
Patrz jak to, czemu to tak szybko idzie?
No bo to, chłopie, nie ma czasu.
Nie ma, <laughs> nie ma czasu.
Patrz, aż mi internet zacięło w pizdu.
Nie ma czasu.
No i ten? Bo za szybko jednak idzie. Mamy internety? Nie mamy.
Oh no.
Hej, okej! <laughs> Ale ma fajną kopaczkę.
Wygląda jak ten, jak no, no, jak,
On ma z drugiej strony tego wykrywacza tą kopaczkę?
jak nowa no, noga kury. Nie.
Strasznie szybkie, trzeba się skupić. Jezus Maria. Ojej. O.
O. Wow.
Pa, <laughs> pa, ty, koleś.
O. Co to?
Pa.
To jakiś ten garniec, ale ja nie, nie, nie nadążam za tym wszystkim.
Jezu, ale.
Ale piękna, no. Mojej babci pod chałupą takie stały ze cztery.
Uuu. Co to?
Przecież rozwal to.
<laughs> Ten, ten, ta, ta, Tajland.
Młotkiem.
Patrz! Yeah!
Skąd wiedzieć? Koniec! Chciałem zobaczyć, co tam było, co za gnój.
No konkretny jackpot, no co ty chcesz więcej?
<laughs> Co ty chcesz wiedzieć?
<laughs> Poszło tam, poleciało, bęk, tylko w złoto wszędzie, no nie?
I nara.
Ja jakbym, ale ja jakbym takie coś zobaczył, to wiecie, o czym bym pomyślał? O tym, że już nigdy w życiu nic nie będę musiał robić.
Dokładnie. A on szuka dalej, nie?
<laughs> A on dalej tam walczy, nie?
Krzychu wysłał jeszcze jeden film porządny. My już widzimy tutaj sam początek jego. Jest już wykopany, co prawda, ale widać złotą skrzynię, także jesteś gotów na te emocje.
Z krzyżem.
Lecimy.
To, to jest X czy krzyż?
Nie interesuj się.
Przepraszam.
A to jest minionek!
Uuu!
<laughs> Nasz kochany!
Mocniej tą łopatą tam buchnij w to.
Ciu, uch, uch. Minionki. Mm.
Zresztą naokoło jeszcze coś jest, widzisz to? Wow!
Wow!
Pa, pa.
No rusza ci się to już, nie musisz tak obkopywać.
No już możesz wyciągać to, Boże, chłopie. Jak matka z łobuzem się z tym. Nasyp...
Wow!
No i patrz, nasypuje mu się tam ziemia, widzisz to?
No bo mu się otwarło niechcący. No.
<laughs>
Cicho, są draże!
Ja już myślałem, że to grześki, całe opakowanie.
Wow! A żółte kamienie i te! I żółte oscypki!
Są żółte kamienie i kurwa śmiejżelki, kurwa.
Nakupił jebany ty. O Boże. Nie, ten jest dobry.
Fajnie.
Minionek jest zajebisty, ja go bardzo lubię.
Ale to jest, myślisz, ten sam?
Ten sam oczywiście, że tak.
Nie. Tak?
I to jest długie, także.
No to jest Dark Archeolog, to my, my znamy tego typka.
No znamy, ale no nie znamy filmiku.
Znamy i lubimy, no. A powiedz mi, powiedz mi, czy mamy od naszego lokalsa coś fajnego?
Znamy i szanowamy. Znajdziemy coś, tak na, na spontanie.
No i to mi się podoba. <laughs> No, to mi się...
Na spontanie.
Pierwsze lepsze weźmiemy, dobra?
Z Januszem polecimy na spontanie dzisiaj. Dobra, patrzymy. Tutaj nam wysłał coś ciekawego Adam, detektorysta, znany, kochany youtuber. Zapraszamy przy okazji do Adama. A tutaj lecimy z filmem Garrett i lecimy z tematem.
Pewnie. O, tam.
Tam.
Tam, no. O.
Jest znowu kopaczka. Tam nigdzie nie używają łopat, saperek. Wszyscy z kopaczkami chodzą. Ten przynajmniej ma sprzęt jako taki.
No najlepszy wykrywacz, Garrett.
Yeah. Tak.
Tylko że jak, jak dotyka się tą cewką, tak, do ziemi, to zawsze ona ee, tam dzwoni, nie?
No. Ten, ten pinpointer.
Kurwa, ale ja po prostu boję się, że tymi rogami tej kopaczki dostanę w czoło.
O! Czekaj, czekaj, bo to będzie długo trwało.
Ile on? osiem minut kopie jedną.
osiem minut będzie kopał.
Dawaj, dawaj, przysuwaj to.
O cicho, tu mamy na... A, bo to znowu był trailer. I od nowa.
Strasznie stare coś metalowego. Młotkiem. Albo łopatą, tą haczką to pociągnij.
My God, I am so excited.
<laughs> Słychać! Słychać po tobie! Nie musisz nam mówić. My God, I'm so exciting.
Excited.
Zamknij ryj. Exciting powiedziałem, to exciting chyba mówić, nie? Debilu. Excited, kurwa. Jest.
To wygląda...
Doniczka.
<laughs> Doniczka, no!
Oh my God.
O nie!
Yes, I can't believe my eyes.
O nie!
<laughs> Ola Boga!
I don't want to break it. How can I open this treasure without breaking it?
No, break it, po prostu popsuj, rozwal to.
Nie wiemy, nie wiemy. Musisz znaleźć jakiś sposób.
Tam się jakimś ko...
Po...
Oh my God, what is that? A white powder is gushing out of it.
Czemu white border się sypie z tego? <laughs> Bo nie rozumiem.
Full to the brim, very heavy, it contains a strange white powder.
Może Pan Bóg tam co innego trzymał, a nie jabłka.
Może to są prochy Adama i Ewy.
Albo tak. Wyobrażasz sobie, jakby tak... A on tam rozsypuje to Adama na podłogę.
A tam Adam...
On odbija się.
What do you think this white powder could be?
No właśnie nie wiemy, czym could be może to być. A to będzie teraz very careful otwieranie.
No rozwal to.
The cover is stuck and won't open.
Mm, ty jesteś stuck, umysłowo jesteś stuck.
Unfortunately, I'll have to break it to open it.
Dawaj, patrz, patrz, rozbił to.
To nie jest klej taki szpachlowy?
Patrz.
O, o, jest.
Yes, yes, yes.
No, ciągnij. Jest.
Oh my God, we opened the lid of the treasure.
No mówię ci, to jest szpach, szpachlowy.
No, tynk.
O kurwa! Jest!
Oh my God, what is this?
Rzymska moneta się przykleiła do wieka?
Rzymska to jest, myślisz? Nie jest jakaś, nie wiem, hindusko-ast...
We found a very mysterious treasure.
Nie, to jest very mysterious treasure i trzeba dupnąć w tym.
A very mysterious coin.
Wbijam w to tam. Tak.
This coin must be a very old and valuable coin.
Na sto procent.
It must be a seal or a very valuable coin.
<laughs> Wyobrażasz to sobie?
Jebie łowy. Drę, kurwa, po ryju tego Antoniusa Piusa.
Athena, the goddess of mind,
A, grecka.
Atena, grecka.
intelligence and art in this painting.
Na sto procent.
Yes, it's definitely a ash.
To mało istotne, co tam. Tamto było takie swoje.
This treasure box is filled with ash. What do you think they burned and put its ashes in
Co to kurwa?
Biżuteria jakaś, nie?
this treasure box?
Inków. Czy tam Majków.
Z Aten. <laughs> Incy z Aten.
Oh my God. Yes, mysterious materials continue to emerge from the ash.
Człowieku, ale masz tam peklu w tym, w tym tynku.
Dobra.
Don't forget to like the video by following.
Ale nie będziemy tego oglądać, okej?
No, nie zapomnimy cię zafollowować ani...
Ja już zapomniałem. O, to, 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 co, o czym mówiliśmy? Żeby co, kogo followować?
Nie, no ten jest żałosny debil, nie? To jest nasz archeolog, nasz Drakaris?
Tak, to jest nasz Drakaris.
Drakaris, kurwa.
No. No.
Ale współpraca!
<laughs>
<laughs> Łapy, piona! <laughs> Ty, ale czemu?
Co?
Wiesz, że ja to mam na cały tydzień.
Tak?
Mało mam strasznie.
To ci muszę odkupić. <laughs>
Czemu tu wrzucasz, kurwa?
To nie ja.
Nie, kurwa, moja z Rafałkiem przyszła i rzuciła.
To nie ja.
No. No chyba cię cycki drą, ty gnoju. <laughs>
Głupi, żebym ci, ja, ja nie tak jak ty się zachowuję, no.
Mm.
<laughs> No się odkurzę to. Pluję tam do kąta, odkurzę to, kurwa.
Dobra, lecimy.
Nie odkurzę tego.
Caleb, Caleb. Pamiętacie Caleba, Caleba? Każdy pamięta Caleba, Caleba. Także to jest przedostatni filmik w dzisiejszym odcinku. Caleb, Caleb.
Ostatni będzie, wiecie kto?
Ha, tak, tak, tak. Ale to będzie niespodzianka nawet dla nas. Wybierzemy coś, <laughs> najpierw trafił. Lecimy. Caleb, Caleb. O, ho, ho!
Kopyto tam znalazł. No sam patrz ty. Co ja tam w ogóle podrzuciłem, ja zapomniałem.
Kurwa, pistacje z malinami w kopycie.
Łopatą to rozwala.
Ale też prochy, patrz.
O co tam chodzi?
Czekaj, to koniec jest? Nie.
Tak. Wyobraź sobie taką sytuację.
Nie koniec.
Koniec, no to od nowa leci. Wyobraź sobie taką sytuację,
<laughs> Co było na końcu? Bo ja w ogóle nie zaobserwowałem.
że idzie, <laughs> że, że, że nie masz, nie masz, nie masz nogi.
Zjedli mi ją moi współtowarzysze.
I, i masz, masz, masz protezę, takie kopyto od, od kolana w dół.
Jeszcze ich mlaskanie słyszę.
Idziesz sobie do, do domu z jakiejś tam zakrapianej imprezy i w pewnym momencie sobie myślisz, no nic, wyciągnę tam z kieszeni, wyciągasz tam cały, cały, cały cash, nie?
Żółte kamienie. Cały worek żółtych kamieni.
Masz tam, o, cash, nie? I dajesz to do po kebabie, do tego, do pudełka po kebabie. Zakrywasz to wieczkiem, zdejmujesz nogę sobie i do nogi to wsadzasz to.
I, I zakopujesz.
I zakopujesz dwa metry do ziemi.
Tak się dzieje.
Dziękuję. Patrz, co robi wykopek w zimie? Sieje monety.
Tego nie widzieliśmy? <laughs> Poważnie? <laughs> Ciesiał monety. Czekaj. Zmiana planów. Nie patrzymy na plany na rok. Ale uśmiechniony, ładny, taki spuchnięty troszkę już. <laughs> Lecimy, siejemy monety.
Hello, witam was bardzo serdecznie.
No siema.
Wykopek w poszukiwaniu historii idę na wyprawę, ale co będzie na tej wyprawie robił, to za chwileczkę się dowiecie.
Siema.
Śniegu i bez wykrywacza, ale ma wykopek coś w kieszeni.
No nie, nie możemy się doczekać, słuchaj.
Ma w kieszeni pełen słoik monet. Co z tymi monetami będzie robił? Będzie je siał, siał po polu, żeby po prostu na drugi rok się nam darzyło poszukiwaczom historii i żebyśmy znajdywali skarby. Nie będę ucinał, kręcę to w jednej formie.
Jestem załamany.
<laughs> Nie będzie ucinał.
Jestem załamany. Ja nie, nie wierzę w to, że to się dzieje, nie?
Mamy monety.
Ciekawe, czy tam ma jakąś ten, Marię Teresę, jakieś dukaty.
Wykopek będzie siał, siał te monety.
<laughs> Przecież on to mówił. <laughs>
Może troszeczkę więcej.
I jebie tym faktycznie, ty.
Wykopek e, sieje monety po polu.
Oh my god.
A tak, żeby nam się darzyło na przyszły
Super, dzięki stary.
rok.
<laughs> Kurwa, jak suknął, to się...
Ha. Tak więc zasiałem cały słoik monet na przyszły rok.
Fajnie.
W przyszłym roku będziemy szukać. Na pewno wyjdą z tych aluminiowych i metalowych, miedzianych, złote i srebrne.
Zajebisty interes.
Tak więc dzięki.
<laughs>
Pozdrawiam was wszystkich.
Da.
<laughs> Ja kocham, jak on się tak zacina.
No, tak.
Nie wie, nie wie co dalej powie.
No.
No i, i dobra, pozdrawiamy.
Ale popatrz, zauważcie, że jego pauzy coraz krócej trwają, nie?
No uczy się, uczy.
Ale dawaj mi, ja, ja chcę zobaczyć jeszcze plany na <laughs> pod, pod połówkę.
To co my? Dobra, lecimy. Plany na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Hello, witam was bardzo serdecznie.
Siemanderko.
Wykopki, wykopek w poszukiwaniu historii i przygód.
I przygód.
Co będzie w nowym roku? Na pewno będzie latanie dronem.
Super.
No bo kupił drona, no sam widzisz, patrz, wszystkie filmiki, kurwa, dron.
Oczywiście latanie dronem.
Tak, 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 tak.
Kupiłem oczywiście
A nie, spoko, ładne jest, tylko nie wiem, co to ma wspólnego z wykopkami.
D J I Mini dwa S E. Na pewno na tym się nie skończy, znając mnie, ale
Uuu. Ale co dwa S?
Nie wiem, mini coś tam dwa S E.
no i myślę, te opuszczone budynki, no
A, dron.
O, to będzie dobre.
na pewno będę jeszcze tam wracał.
Do tych samych?
Są teraz święta, czas rozmyśleń.
Nie wypada ci komuś wpierdolić na chałupę. <laughs>
Nowa przygoda, nowe wyprawy z wykrywaczem. Tak, oczywiście, już może nawet w tym roku
O.
coś się nie obiecuję, ale coś może się pojawi z wykrywaczem,
No to jest bardzo poważny, nie?
O no.
jakaś wyprawa, bo nie ma śniegu
Jakiś taki... Coś się, coś się...
No za mało prądu, za mało, za mało prądu we krwi.
teraz
Nie, coś się wydarzyło.
trudno, trudno opowiadać i
Ja nie wiem, czy ta,
Myślisz, że coś go spotkało
nie
że, że ta
złego?
Mikołaja.
wanienka nie przywołuje wspomnień.
Czapkę zdjął, ty.
A.
A, jaka wymiana.
Chyba jakoś tak, nie?
No, super.
Nie, inaczej.
Inaczej jednak.
Ho, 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 ho! Merry Christmas! Chciałbym wam złożyć nars- najserdeczniejsze życzenia.
Czemu ktoś takie rzeczy publikuje? Po, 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 po co?
Jeszcze w te święta, bo trwają w magii
Po co?
No słuchaj, no kurwa, życzenia ci składa, o chuj, to o co ci chodzi.
i, i żeby Sylwester był pełen fajerwerków, pełen wybuchów na pełnego maksa.
Faktycznie, kawał chuja ze mnie. <laughs>
O, no to... <laughs>
Cicio.
Myślę, to by było na tyle.
Ale oglądaliśmy je dopiero co jego ten.
No i, i zdrowia, najważniejsze zdrowia, bo zdrowie musi być, bo bez zdrowia to nie ma nic.
To nie ma zdrowia.
Taka prawda, no nie chcę, niczego nie pójdzie do lasu, tego ziemniaka nie wykopie, tego o,
<laughs> Bez zdrowia to, to w dołkach takie nogi zostają.
Cio,
sięgnę tu, <clears throat> winka nie zrobi swojskiego.
no.
Więcej tu jest tego, no ale, ale pamiętajcie, bez zdrowia nie ma tego.
Tam wino i ziemniak, tak? No. <laughs> Zazwyczaj się tak.
<laughs> Bez zdrowia nie ma ziemniaków.
<laughs> Zazwyczaj tak siedzą tam w francuskiej restauracji przy, przy lampce wina, nie? I takie ziemniaka surowego do...
Miejscami w lesie, które przechodziłem po prostu wykrywaczem i chcę wam to w tym roku pokazać od góry.
Ale ma zmęczone spojrzenie.
Od góry. Tam, gdzie chodziłem z wykrywaczem, takie miejsca przechodziłem, taki las.
A, widzisz, wcześniej robił od dołu te miejscówki. <laughs> Ja robię od góry i wyjdzie dużo więcej.
Myślę, że to też będą takie no, fajne filmiki.
To wyobraź sobie, jak on kupi auto, co się będzie działo?
A czemu?
Będzie, będzie teraz w kolejne te same miejscówki, tylko że z auta.
No zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? Zobaczymy, jak to wyjdzie. A jak nie wyjdzie,
Czekaj, kiedy by jeździł, jakby on cały czas na, na, na gazie jest.
No.
pamiętajcie. No i już powiedziałem.
Nie, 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 nie słuchałem.
<laughs> Ja już kurwa swoje powiedziałem.
Nie słuchałem, nie!
<laughs> Dobra. Poprzednie było lepsze. Ja, my się żegnamy do następnego razu. Plany na dwa tysiące dwudziesty czwarty słyszeliście. Jak nie ma zdrowia, nie ma ziemniaków.
No swoje powiedział, nie?
No, ja powiedziałem swoje. My nie siejemy. Nara.